Cześć, dzień dobry. Mamy sobotę, kolejny wolny dzień. I co, zamiast siedzieć w domu, no my jedziemy sobie na kajaki. Pogoda dzisiaj akurat nie jest taka za wesoła, mamy tylko dwadzieścia, dwadzieścia stopni. Wczoraj było trzydzieści dwa, mam nadzieję, że dzisiaj trochę się ociepli. Jest godzina dziewiąta, ruszamy, będziemy tam na miejscu około dziesiątej. Tak, około dziesiątej będziemy i ruszamy ze Spały, z miejscowości Spała. Ale pokażę wam wszystko na miejscu, z jakiej firmy ruszamy. To się wytnie.
O, ty wiesz co?
<laughs> I jedziemy do Tomaszowa teraz.
Kurna, zapamiętam sobie.
Pakować się do Michy. No i już my już w wodzie zawodowani. Też grupa jeszcze się powoli pakuje. Pakuj się do wody! Kapitanie, do wody! O, tyłem płyniemy. No i gdzie ta grupa nasza? Płyną tam. Grażynka, obracaj się, nie tą stronę, no. Tą, dwa razy teraz, jeszcze. O, dobrze, wiosłuj, bo ja tu kręcę. Ja mam sternika, o. Mam sternika tutaj.
No.
Ja tu z tyłu będę siedział, a ona będzie wiosłować. Idealnie, o.
Bo ci zaraz rąbnę.
O, o, już mi grozi, już mi grozi. Widzieliście, to jest przemoc. Ale nie przychylaj się tak, bo gibie się.
No. Nie? A był taki mały, płynął.
Był mały wężyk. A tam przed nami jest wodospad.
No. Jaki kurwa wodospad, to ja wysiadam. To coś na pięć.
Rozpędź się. Musisz się rozpędzić i jedziesz.
To od razu, żeby dziobem nie pakować się w dół, wiesz? To trzeba się napylić.
Musisz prosto, no.
To nie są żarty.
Ej, dom. A ty wiosłujesz?
Tak.
Mam dwie ostatnie tutaj.
Ja wiosłuję, wiosłuję. Tak, widziałem, w której, w której godzinie chociaż. <laughs>
No, a mogę to położyć na
O, tam widać grupę.
Znamy się kochani.
O, spalają śmieci.
Ta kamera
Co?
To góry widziała.
Tak? O, to panie, no. Teraz będzie dobrze.
No już zdecydowanie lepiej.
W ogóle obstawiam, że mężczyźni w tym gronie to jakieś lenie śmierdzące.
Dlaczego? Ja wiosłuję, a on je,
Ja wiem.
A
no.
Weź, to będziesz...
A daj mi jednego kabanosika.
No to trzeba...
A, to co, tam jest...
Wypalam śmieci. Ja ci mogę dać yy...
Tam, tam jest kajak kulinarny, tak?
Jaka jest śrubę kabanosy kupiłem w spróbuj, dobre są.
Ja nie, no.
No nie, nie panikuj, no.
Dlatego to nie wywrotne.
Chcesz paluszka?
Nie. Nie.
A paluszkiem?
Tym bardziej nie.
Smyszka na oczy nachodzi. Grażynka, ty się nie denerwuj.
Powiesz, że jesteś gruby i przykry jestem.
Jaki gruby! Jaki gruby! Po prostu dobrze zbudowany.
Kabaret można nagrać tutaj.
Muskularny.
Ko- kochanego ciała nigdy za wiele, pamiętaj!
No mięśnie też ważą.
To mogę ci, bo nas obraca coś. O, a tu masz klify.
Łojczuki jesteście?
A będziesz wymiotować, nie? To powolutku jest. Chcesz popić? Mam kasztelankę.
<laughs>
No jeszcze Daniel musisz troszkę. Bo jak tak się odwracasz do mnie, to ona wali tam.
Zajebać ci tym wiosłem?
O, no.
No, przecież ty tu kierujesz, nie ja.
No to mama ci da
Ja się
Dobra.
Ja teraz nie wiem.
Oddała mi, bo się zawstydziła.
Nie, no trochę jeszcze mamy nie, tylko, tylko gdzieś tam, wiesz, wpadło jej.
A te grube są może grubsze są. Rano kupiłem boczkę, weź na
Na, na P O!
<laughs> Maskę mu!
<laughs> Ja by cię sępy za tak.
Tak.
<laughs> Ja tu pucizna już jest. No zobacz, tu jest puciutko.
Ja nie siadam.
<laughs> Ja nie wysiadam.
To fajnie. Nie.
Co?
Ja.
No piach, no.
I to
Ja wiosłem dotykam do dna. Płytko tutaj. Chwilami głębiej, ale ogólnie płytko. A tu jakaś rzeczka wpływa chyba.
No.
To musi być gdzieś plaża.
Słuchajcie, szukamy plaży. Zejdziemy, żeby się porozbierać, czy jak? Nie jest wam gorąco? Nie, mam jeszcze.
Ja to ściągam koszulkę i ciepło zaraz, bo...
Ale no dobra, ale chcesz?
Nie, nie. A, mam kierowcę.
O, tu spławik jest?
Najwyżej wam odkupię.
Co to tak się rusza ta trzcina, widzisz?
Nie, to może jak znajdziemy ten...
Ty, co tu, tu kurwa jest? Tam. Spławik czy? Ja się ruszę tam?
Nie?
No?
Chyba nie tyle.
A wiatr wieje może, czy coś.
Ja, nie, kurwa. Rekin! Rekin!
A, prąd rusza po prostu. Ale aż tak?
Nas wzięli teraz, tak?
I nas wyprzedzili. Zagadali nas, kurde, ale spoko.
Tak.
My tutaj...
My się tu gościmy, a tu...
Grażynka prawa, lewa, nie mieszaj dwa razy w jednym miejscu.
Raz, dwa, raz, stary, jedziemy. Płyniemy, jak jeszcze mieli zostać tam.
Jakby nie było jutra.
Tak. Właśnie, szkoda, że nie mamy głośnika.
Ale ja mam w telefonie dobry.
O. Daję. Proszę bardzo. I stara próbka goni, goni, jest pierwsza. Nie, co to jest teren?
Już, przestań wiosłować, no. Nie, nie mieszaj, to nie zupa, no.
Nie popisuj się, nie popisuj!
Jarzyna!
Nie, nie mieszaj, to nie zupa.
Jarzyna!
Bo wypadnie.
Jarzyna! Widzimy.
Ale teraz się kiwa na boki, ale jej nie przeszkadza, nie?
Bo
A to ja.
No już piwa wypiła.
same, same dni zaczęły działać.
Ale to ja, a nie ty. Dobra, jak tu zapierdalamy ty. Stary. Dobra.
Już? Starczy ci?
Ile przepłynęliśmy? Pół kilometra?
Tak, pół kilometra.
A ile?
A skąd mam wiedzieć, no?
No nie masz tego?
Nie.
Nie, on siedzi na ryzunkach, patrzy.
Bo ja ustawiłem sobie...
Ja wam powiem, my mamy.
No, ile?
Muszę... Muszę to...
Ale to liczysz na wiosło czy jak?
Znaczy ja miałem ustawi... zacząć ćwiczyć i...
Czy mile morskie?
Czy uruchomić ćwiczenia i ustawiło mi na stacjonarnym, że wiosłuję. Na stacjonarnym to chusteczkowo się wiosłuje, no. <laughs> Grażynka, głaz przed nami.
Ale trzy kilometry.
Dopiero? Ja myślałem, że z osiemnaście już.
Tutaj jest głazem?
Całość ma dwadzieścia około dziesięć.
No, dlatego tak myślałem, no.
dwadzieścia dwa.
A szkoda, że to słońce jest tam, a nie tu.
A do tej możemy podejść pod prąd.
No.
Bo jedną rękę będę miała opaloną, to drugą nie.
A do Spały mamy ile kilometrów w sumie?
Połowa.
Połowa drogi to jest?
Przy połowy to my mamy dopiero w spale, tam jak będziemy płynieć.
No właśnie o, o tym się pytam właśnie, no. To będzie połowa.
Tak, mniej więcej tak.
O, tu jest jakiś topielec.
I kurwa nie wiem, co to jest.
Do, do odważnych świat należy.
Jego mamką dawaj, tam będzie bardziej.
Ty śnieg! Grażynka, zobacz, śnieg.
Nie no, którą tą stroną?
No prawą płyniemy my, no.
Aha.
Płyń tam, tam gdzie kaczka, tam będzie głębiej. <laughs> Damian, nie mnie wiosłem! <laughs> O, też płytko.
Nie.
No wiosłami dotykam do dna.
Ja nie wysiadam.
<laughs> Ja nie wiem, no.
No nie. Widać.
Poszli, kurde, zobacz, kurde.
Tu krokodyl zdechł. No zobacz.
<laughs> Tak wygląda, no. Fajnie było zimą się wybrać taką wyprawę.
Tak. No jak granie to będzie nie, nie?
A co?
Granie.
Ale muły będziesz miała wyrobione?
No.
A odciski będziesz miała?
Nie, nie, właśnie nie ściskam tego.
Ja sobie poprawiłem ręce inaczej już.
Nie ściskam, bo no patrz, zobacz, o pyk.
Ja na kciuku bym miał.
O.
Ale mi na kciukach się robiły czerwone. No. Dlatego wziąłem tak od góry. Nachwytem.
Tak, o.
No.
No tak zmieniam, ale nie naciskam jak na mucha. Wiesz? O, może odpoczniemy trochę. O, fajnie to wygląda, wiesz, powiem ci szczerze, fajnie. Fajne, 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 fajne.
Możliwe, no. Dobra, ja odpocznę chwilę, ja powiosłuję.
No to tak nawet może wyciągnąć.
A ja wiosło nie mieć z tej strony w wodzie, ty z tej strony w wodzie. Chyba z tej. Nie jest tak wyprofilowane jakoś tak.
Masz jak twoje, jak moje, no nie?
Ty masz, ty masz dobrze wyprofilowane, no.
No.
Ja mam inne wiosło.
Ja nie mam takie fajne, wiesz?
Nie zapomniałem, nie?
No nie ma znaczenia, tak samo i tak samo idzie. Ale jak chciałem kiedyś się zabrać, to powiedziałem, że nie.
To ja mam telefon, bo kupiłam je na, na ten. Na Messengera.
No to ci podam, no.
No. Na stronie ten.
Trzymaj.
Nie ma tutaj.
Są klify tylko. Jak na Kornati prawie, że. Zajeżdżę nam drogę, patrz. Poszli.
No tak.
To świnia jedna, zobacz no.
Zobacz, oni tak tak.
A, dobra, patrz, teraz ich dziobem ich. Dziobem ich, o patrz.
O.
I odwrócimy ich, teraz patrz, o. <laughs> Die Kurven! <laughs> Tam trzeba driftem wjechać.
Czerwony jak jest, no.
Grażyna, weź to wiosło schowaj. To mi przeszkadzasz.
Masz jeszcze kamerki? Chcesz jeszcze?
Masz żółty? Nie, to nie starczyło.
Co?
Wyniósł na zatrzymankę.
Jak poszli bokiem, to... Ma kamerę. Będziecie na YouTubie. <laughs> Tak.
No.
A to się okaże, nie wiem jeszcze. O, to też płytko.
Uuu.
Pły... Dobrze się rozpędziliśmy, bo to mielizna.
No. A w ogóle ta, i, i, ta. Płyną?
Płyną.
Tak? Ale tutaj chyba są, są hmm?
No próbuję cały czas, no.
Ahoj!
Ludki! Wiesz, oni się zahaczyli?
Stanęli.
O co?
No na płciźnie stanęli.
Tak?
<laughs> Zablokowali się, no.
A to może trzeba
Dadzą radę.
No.
Z jednej strony wiosły tylko teraz, bo trzymamy kajaki, to tylko wiosłuj jedną stronę. Agnieszka, wiosłuj jedną stronę, no.
A dlaczego ja?
No bo ja trzymam kajak.
No.
Ja też.
A znowu się.
Tu by można było stanąć, ale zanim oni stąd ruszą.
Są tam, no.
Tam następna plaża zaraz będzie.
No, zatrzymamy się na chwilę.
Tu by można było, no ale...
Ciepło.
To trzeba się z tego e, rozebrać.
No.
No. Duszno, no. No nie, to dramatu.
A ty masz yy, kostium?
Mam, no.
Jest No bo ty
Znaczy nie.
A ty nie masz?
powiedział, załóż sobie y, ten dół od kostiumu, bo
Ja mam od dół.
Ja powiedziałem, załóż kostium.
może być mokry.
To będziesz topless?
Znaczy nie mam stanika, bo ja założyłam stanik, ale mówię nie no.
Będziesz topless? Ale przecież topless możesz być, tylko co to przeszkadza?
Taka pogoda. Mam stanik, zdejmę ramionczka już.
No ja mam zwykły stanik.
No też. Bo ja nie założyłam, bo ja zawsze rano jak wstałam, założyłam kostium.
Ty będziesz zwykłym?
A jak było, mówię, taka pogoda, ja i słońce tutaj, mówię, to nie.
No i zdjęłaś ten kostium?
Tak, i górę zdjęłam, a, a, a dół zostawiłam.
To tu też topless będziesz płynąć. Ale będzie oglądalność.
No to ja też zostawiamy.
Ale będzie oglądalność.
Się, się wszystkie kajaki do nas rzeki. <laughs>
Ale już chyba spodenek nie będę ściągać, bo tam tak są mokre.
Masz krótkie.
No.
Są tam?
Tak.
Gdzie nasza kuchnia i płynie?
No płyną, płyną.
Ja ich nie widzę. A, są tutaj.
Ale gdzie to chodzi?
Dobra, muszę się włączyć chyba.
Oj, sorry, rozłączymy się.
Bo zaraz będziemy mieli następne.
No. Że tu?
To się rozdzielamy.
A my tu.
No nie płyńcie. <laughs> A my wam uciekamy cały czas.
Czekamy, czekamy na was.
<laughs>
Zawiśli, zawisłaś tam?
A, a mówiłem tyle nie jeść?
Ale... O! Maciek, Maciek.
No bo jak płytko, to wiesz, no. <laughs> Nie odpychaj go, bo nas, nas odepniesz tataraki, no.
Otwieram go. Nie! Nie!
<laughs>
Oj, sorry! Widziałaś? Widziałaś strasznie nas pchali.
Patrz, ile kasy tu jest, co?
No, no.
Ile kasy na wodzie.
Chyba się trzymają za się.
No bo odpoczywają teraz sobie tutaj, nie?
No.
No teraz...
Byłaby, znaczy tutaj jest patelnia, bo tu jest otwarty teren, nie? Jak ja byłem na kajaka, to było połowa tego, te, te, takie wąsko było i drzewa nachodziły tutaj, my płynęliśmy w cieniu praktycznie.
No tu, nosi nas to.
No bo nie mogę z drugiej strony wiosłować, bo
Ale tempo narzucili po prostu.
oni mają naj, najlżejszy kajak.
Tak.
Ale mają dziecko na pokładzie.
Ale Anka nic nie waży, no. Mama też nic nie waży, no.
Worek kleju do płytek więcej waży.
A my? Ja siedem dwa, panie prawie sto.
Nie, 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 dziewięćdziesiąt cztery.
O.
Nie jest prawie. Brali przed tymi kajakami. Może my im nie powiedzieliśmy, że to jest dla rozrywki, a nie dla...
A jak w czarną mefedron może jakiś sobie. <laughs>
Nielegalny doping.
Wiecie co, ta ręka mnie nie boli, ale ta tu.
No mówię, jutro poczujesz.
Już palce bolą od ściskania wiosła.
Dlatego ja trzymam w ten sposób, bo mi się odciski tutaj robiły.
Tak!
Trzeba się rozpędzić.
No.
Driftem wejdziemy. Wiesz, drift?
No ale nie wiem.
Nie wiosło i, i lewe wiosło wbijasz, wbijasz, no tak. Jeszcze nie, za wcześnie, za wcześnie, puść!
Uwaga! Na ręce. Uwaga na ręce!
Dobra, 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 dobra. Już jak zacumowało już.
No ale jeszcze Kinga, nie?
No to tu się wciskam.
Kurwa, ile ona ma siły.
Zacumowało to.
Co?
Ile ma siły. O Boże, ja nie wstanę. No.
Ja bym jeszcze ciotce pomogła.
<laughs> Byś, byś ciotce pomogła. Włóż te wiosło, Agnieszka, tutaj.
Nie odpłynęły, nie?
O. Żeby się nie odpłynęło, bo bez wiosła się chujowo płynie.
Tak, żeby się nie wylało.
No i chwila przerwy. Trzeba wyjść teraz jakoś.
No widać jak...
A nie będę tak po prostu chyba to. No jak masz, to dawaj tam. No nie.
No nie wiem właśnie.
I takie grupy pływają. I grupa macha!
Trzymanie, trzymanie.
No.
Zawsze jeden dzban musi być z zewnętrznej, nie?
Ale dobrze, że, że jest tego świadom. <laughs>
Świadomość to jest pierwsza, pierwszy krok do sukcesu.
Dokładnie tak.
Może potem będą z tego jakieś korzyści.
Ej, i co? Yy,
A, to na to.
W ukrytej kamerze.
Krytaj jest.
<laughs>
Dawaj, chodź, nie poddawaj się.
Dopiero wsiedliśmy.
Ty patrz, przed sobą masz takie rzeczy, to trzeba omijać. No, to może być płytko.
Aha.
A ty kurde, leci jak czołg na czołówkę.
Samolot! Panie pilocie! Dziura w samolocie.
Pilot się śmieje i na nas leje.
Pani wysiada na najbliższym postoju.
A ja bym się tak zrobiła, no.
Co?
A ile mamy do spały?
Dopiero zrobiliście pięć kilometrów, także...
A to muszę chwilę poczekać, bo jak wypiję przed spałą. To co?
Dobra, z lewej weźmiemy, bo z prawej bardzo blisko płyną. Bierzemy ich z lewej strony.
O, znowu nas
Ale, ale poszło. Jak dzik to sami.
Aż tak bardzo nie, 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 nie.
Dzień dobry.
Danielka.
No i teraz
Nie, kamień musi.
Ale ty nie wiosłuj tam z przodu, bo machasz po pół ryby z przodu. Potem będą traumę miały. Oni się zbliżają do nas?
Ja nie jestem taka podła, jak ty jesteś nawalony.
Uuu. Kto jest nawalony? Chyba napalony. Gonią nas.
Odpalajmy się.
Gonią nas. Ich jest więcej. Pedałuj.
Jak ci się podoba? Fajnie, co?
Po bokach z tyłu wychować, ja was trzymam.
<laughs> Aleś to sobie wymyślił!
Będziesz kierownikiem.
Dlaczego?
Ja wiem, co się
Nie przewróci się. Robimy przerwę tutaj?
Ja tam obojętnie.
Kto chce? Kto? Jest, tutaj.
Tu czy tam dalej?
No tam to oni wypływają, tu musimy.
No.
Do brzegu tam mogę jechać.
Tak?
Czy płyniemy dalej?
Nie no, pójdziemy może tam.
Ja nie siku tylko to.
Aha. Nie martw się. Zbliżymy się i wymkniemy ich z lewej.
Już jest trochę lżej.
<laughs>
O! Tam jak wyrwali.
Ale chyba Duracell Extra Power żeście załączyli.
Ale jedni z drugim, tam zobacz.
Anka Summer zbił.
<laughs>
Tam też, zobacz, jak tam trwają. Hello! Hello, hello! Para nienormalni!
Oni zobaczyli, gdzie jest bar i dlatego. <laughs>
Bar będzie po lewej stronie.
No płciznę utknęliśmy, mi kamera się wyłączyła wtedy. Mówię, jak na złość, mówię, no nie, nie było atrakcji żadnej, no.
A tu przepchnęłaś.
Nie.
Przepchnęłaś, no nie?
Bo akurat wyłączyłem w tym momencie.
Ja wyszedłem i przejąłem go.
Bokiem, boczkiem, boczkiem. <laughs>
No i to... O, o! Do nas.
Uuu, dwa procent bateria.
Nie naładowałeś?
O, to masz powerbanka, to podłączymy się. Mamy tutaj bar teraz. Przerwę chwilę.
No,
Zacumowaliśmy. I idziemy sobie coś zjeść.
I ruszamy teraz dalej z, od baru Teofilów. A to jest miejscowość Teofilów? Czy dzielnica Teofilów? Dzielnica w Łodzi Teofilów.
No jest taka, ale
<laughs> Aha, no to tak. Jedzonko, piwko po dziesięć dwanaście złotych, piwko, flaczki.
osiemnaście.
Flaczki były, poczekajcie, muszę zdjąć, o.
osiemnaście.
osiemnaście były flaczki, zapiekanki, hot dogi. Nie, ham-, hamburgery były, hamburgery po osiemnaście. A ceny takie przyzwoite takie, no. Dobra, mamy jeszcze z pół godzinki do celu, także już, już jest rum. No nie wiem, jest, ja mam trzy czwarte baterii, wystarczy. No, także płyniemy dalej. Teraz taką wąskim kanałem musimy przepłynąć. Moja Grażynka tutaj teraz ona kontroluje. Czekajcie, pokażę wam, jak to zdejmę czapkę. Bo mi teraz wiosło spadnie. Jeszcze zdjąć się smycz. O. O.
I chyba, chyba krzyku zmekcał.
O, co to kurwa jest?
Żaby! <laughs> Dobra.
O, zimno.
I jesteśmy już przy samochodzie z powrotem. Mamy godzinę szesnastą. Także całe płynięcie około pięciu godzin. Płynęliśmy. Trafiliśmy na miejsce, także wszyscy się odhaczyli, także żadnych strat nie ma. Nie, Marysia? Wszyscy dopłynęli. Wszyscy dopłynęli. Aż następnym razem może być dłuższy rajd. Zobaczymy. Trzymajcie się, pozdro.